Dzisiaj w Warszawie mamy podsumowanie jesiennego warm-upu, który ogłosiliśmy w październiku. W tym konkursie wzięło udział ponad pięćdziesiąt szkół. Na dzisiejszy event zaprosiliśmy szkołę najlepszą z, z Odechowa.
Kiedy się dowiedziałam, że jest taka możliwość wzięcia udziału w konkursie Jesienny Warm Up, od razu się tym zainteresowałam, ponieważ nasi, nasi uczniowie są bardzo aktywni i bardzo, bardzo zaangażowani właśnie w takie przedsięwzięcia. Uczniowie oczywiście bardzo chętnie i z zaangażowaniem przystąpili do działania. I gdy dowiedzieliśmy się, że wygraliśmy ten konkurs, byłam tak zaskoczona, że na drugi dzień, gdy przekazałam tą informację uczniom, uczniowie nie mogli się nawet na lekcjach skupić, tak się cieszyli, przede wszystkim z tego względu, że przyjadą do stolicy, do Warszawy, spotkają się z Anną Lewandowską. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy wziąć udział w tym przedsięwzięciu.
Dzisiaj jesteśmy w Szkolnym Klubie Sportowym S K S. Mogliśmy poznać panią Anię Lewandowską. Każdemu się bardzo podobało. S K S jest super!